Cześć! Witajcie w kolejnej lekcji i ta kolejna lekcja będzie poświęcona również fonetyce, wymowie, ponieważ to jest coś, czym zajmuję się w ostatnim czasie. Napisałam książkę o tym, jak pisać po polsku, napisałam książkę o męskoosobowości, później wydałam taki mały produkt audio, dwadzieścia pięć tekstów do podręcznika Pisz po polsku, czytany przeze mnie i to wszystko doprowadziło mnie do mojej obecnej pasji, którą jest właśnie, którą jest właśnie fonetyka, wymowa. I teraz yy, tak, od czego by tu zacząć? Będziemy, mm, może nie, <laughs> zaczynam jeszcze raz. Moi uczniowie to w większości są osoby na poziomie między B jeden i B dwa. Osoby, które prawie wszystko rozumieją, radzą sobie świetnie w Polsce, mieszkają tutaj, pracują, wiodą normalne, spokojne życie. I gdy takie osoby przychodzą do mnie na kurs, to bardzo często ich celem, to znaczy bardzo często, zawsze celem moich uczniów jest to, by lepiej mówić po polsku, by czuć się pewniej, by mówić w sposób jak najbardziej zbliżony do tego, jak mówią Polacy. Po prostu by mówić lepiej i by brzmieć lepiej. Więc w tym wszystkim skrywa się chęć pozbycia się tak zwanego akcentu. To jest inny temat, ale w tym wszystkim też się skrywa po prostu chęć mówienia lepiej po polsku. I teraz takie osoby pomiędzy poziomem B jeden a B dwa przychodzą do mnie i bardzo często słyszą: masz braki, luki z niższych poziomów. I to są braki, luki nie z poziomu A dwa, nie z poziomu A jeden, to są luki i braki z poziomu A zero. I teraz co to znaczy, że ja mam luki, braki, z pozi- yy, yy, jeśli chodzi o poziom A zero? Przecież poziom A zero to jest zero. Otóż nie. Ja na poziom A zero patrzę trochę inaczej. Gdy mówię Wam, że macie luki, braki z poziomu A zero, fonetyczne, czy gramatyczne, czy leksykalne, to oznacza, bo tak, poziom A zero to jest ten pierwszy etap, a później kolejny to jest poziom A jeden. I Wy macie braki właśnie z tego poziomu. Macie braki na przykład z czegoś, co powinno było zostać opanowane na drugiej lekcji języka polskiego, na piątej lekcji języka polskiego, na dziesiątej lekcji języka polskiego, a więc to wszystko, co powinniście byli opanować, nawet nie kończąc poziom A jeden, ale znacznie wcześniej, jedna trzecia poziomu A jeden, jedna druga poziomu A jeden. Stąd też właśnie bardzo często tak sprowadzam moich uczniów na ziemię, mówiąc, że macie braki z poziomu A zero. Jednym z takich słówek, yy, Tu już wracam do fonetyki. Jednym z takich słówek, które trzeba umieć wymawiać perfekcyjnie, i tu nie boję się tego słowa, jest słówko gdzie. Gdzie. Poznajecie je prawdopodobnie na pierwszej lekcji języka polskiego. Nie można przeżyć w Polsce bez tego słówka, choćbyście mieli znać tylko jedno pytanie, gdzie jest toaleta. <laughs> Jedno z ważniejszych zdań do nauczenia się w każdym języku obcym. Gdzie jest toaleta? I teraz jaki jest problem z tym słówkiem? Problem jest taki, że nie do końca poprawnie wymawiacie ten dźwięk dzi, dzi, dzi. I teraz dlaczego? Podam Wam teraz taką przybliżoną, błędną wymowę, czyli zaprezentuję Wam to, jak ja odbieram Waszą niepoprawną wymowę w tym słowie. I brzmi to mniej więcej tak. Gdzie, gdzie. Tego nie chcemy. Chcemy, żeby to brzmiało gdzie, gdzie, gdzie. I teraz wracamy do tego poziomu A zero, bo to jest słówko z poziomu A zero. Wracamy do poziomu A zero, ponieważ ten dźwięk dzi, dzi, dzi powinniście byli opanować perfekcyjnie na jednej z pierwszych lekcji języka polskiego, a Wy jesteście na poziomie między B jeden a B dwa. I zachęcam Was do tego, żebyście tak naprawdę, naprawdę uczciwie spojrzeli sobie w lustro, albo przysłuchali się temu, jak mówicie, albo poprosili kogoś o informację zwrotną, żeby ktoś Wam powiedział: słuchaj, czy ja mam jakieś braki, takie poważne braki z tych niższych poziomów? I jestem pewna, że wielu z Was nadal niepoprawnie wymawia właśnie ten dźwięk i wychodzi niepoprawny, niepoprawna forma gdzie, gdzie, zamiast poprawnego gdzie, gdzie, gdzie. Więc tej miękkości tam musi być więcej, tam też język się inaczej ustawia, o czym zaraz powiem. I oczywiście, że wszyscy będą Was rozumieć, gdy powiecie gdzie, ale jeżeli chcecie brzmieć w sposób jak najbardziej zbliżony do tego, jak mówią Polacy, to musicie się nauczyć wymawiać ten dźwięk tak, jak wymawia go większość Polaków albo wszyscy, czyli gdzie, gdzie. I teraz ta niepoprawna wymowa, wymawiając ten dźwięk gdzie, wasz język, czubek języka jest aktywny i idzie do góry. Gdzie. Zobaczcie. Gdzie, gdzie, gdzie. A my tego nie chcemy. My chcemy, żeby czubek języka był gdzieś tam luźno położony, a żeby środek języka szedł do góry. Gdzie, gdzie, gdzie. Nie widać tego, co tam się dzieje, ale to nie czubek języka jest zaangażowany, ale środek, który idzie do góry. Gdzie, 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 a nie gdzie. Gdzie, gdzie. I szybkie ćwiczonko, na, żeby ćwiczyć fonetykę, to ym, potrzebne są sylaby. <laughs> Potrzebne są sylaby, więc posłuchajcie i powtarzajcie.
Dzia, dzie, dzio, dziu, dzi. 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 Gdzie, gdzie, gdzie. I teraz jeszcze wróćmy do tego, co ja często mówię moim uczniom, czyli że to jest słówko z poziomu A zero. Yy, Nie chodzi o to, żeby Was demotywować i mówić, o, masz braki z poziomu A zero. Chodzi o to, żeby Wam pokazać, że to słówko, dlaczego ono jest na poziomie A zero, A jeden w obrębie tych dwóch poziomów, bo ono ma bardzo wysoką frekwencję. Ono jest bardzo często używane. Więc jeżeli, jeżeli nauczycie się do perfekcji wymawiać to słówko gdzie, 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 to bardzo często będziecie używać tego poprawnego dźwięku dzi, dzi, dzi i nie będziecie mieli problemu z innymi słowami, być może trudniejszymi, w których ten dźwięk jest. Więc trzeba do tego podejść strategicznie. Dobrze, mam poczucie, że ta lekcja była trochę chaotyczna, ale jestem świeżo po, yy, w trakcie kończenia kursu fonetycznego stacjonarnego i mam bardzo dużo pomysłów, bardzo dużo rzeczy do powiedzenia. <laughs> I więc spodziewajcie się dużo fonetyki na tym kanale, a być może nawet uda mi się coś napisać na ten temat. Trzymajcie kciuki. Więc jeszcze raz, gdzie, gdzie, gdzie. Powodzenia i do następnego razu.